Oho, krople hara.
No i tak.
Są. No, są.
Są tam.
Są.
Palimy?
Nie, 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 jedź tam. Trąbią.
Nie robimy tu wjazdu generalnie.
Nie.
Znaczy ja bym wziął Hewika i postrzelał w te głowy puste.
No ale...
No. Ale z zewnątrz, z zewnątrz.
Ale i tak.
Halo?
A co to zmienia?
Dziadek i Scott?
Nie.
Możemy, kurwa.
No to mają dziadka i Scotta.
Jaki plan?
No widzę właśnie.
No ale nawet jak wiemy, że naszych tam mają.
Kogo jeszcze macie tam, powiedz mi?
Nie wiesz, mogą być tylko...
Wiesz, nie jest,
No nie wiadomo,
może być 30 nawet, nie?
Za dużo, za duży hałas, nie mogę teraz gadać.
Ciekawe, czy wyjadą. Generalnie uważajcie, bo oni mogą mieć <laughs> na tyle dużo IQ, że zaraz obiegną, kurwa, tymi skałami i zaraz będą kazali poddać się. Podjedźmy na górę, zobaczmy, co się dzieje, kurwa.
No jeszcze w prawo.
Tu i lornetkę wyciąg.
O, czerwone, szybkie auto.
Dawaj, Kurwa. No ale to przecież widać, że... No ale... Aktualnie to mojego kurwa Hewika. <laughs> Kurwa, co jest? No.
Ej, a czerwone Lambo nie było od nas jakieś?
Stoją, stoją właśnie, czekaj, coś oni gadają o czymś, stoją przy samochodach.
Niech wyjadą.
Chyba ta. Jadą, wyjeżdżają jakimś czerwonym samochodem, wyjeżdżają czerwonym samochodem.
To jak będzie jechał w dół, to ja go bombię. Poleci kurwa na sam...
No
Czeka, czy
Wyjechał, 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 wyjechał.
Wyjeżdża.
Dobra.
A, okej.
Nie, stój.
To ciekawe. Ja sobie tu wracam, aha.
Cofka, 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 cofka. Biegną z chaty. No i dobra, możemy ich walić.
<laughs> Dostał.
Odjazd, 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 odjazd.
Już, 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 pak się. Pakuj się, kieruj, kieruj, kieruj.
Brakuje mi chłopa jednego naszego.
Jest, obiega nas, obiega nas.
Z której strony?
Od dołu, od dołu, od dołu. Po prawej, po prawej, od dołu. Za nami.
Nas jest na dole, nas jest na dole chyba. Czy to nas na dole?
Nie, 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 nie.
Czemu, co on zrobił z tym Camacho? Dobra, poczekajcie.
Gdzie ty wysiadłeś? Gdzie ty wysiadłeś, kurwa?
Ja?
Dobra, balkon.
Pakuję się. Jedziemy. Nie ma sensu, nie ma sensu.
Walą.
Chodź Camacho, chodź, chodź, chodź.
Strzelają.
Nie ma sensu.
Strzelają. O jedź, jedź kawałek to.
Kurwa, wszyscy są nasi? Gdzie Brabus?
Nasi walą, nasi walą
Stój, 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 stój,
Nasi walą. Brabus, tam jest Brabus nas!
Wyjechał, wyjechał Brabus, wyjechał Brabus.
stój, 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 stój! Mówię,
Kurwę.
Bejtuję, bejtuję.
To trzymaj się, kurwo.
Stój, stój, stój.
Leży?
Gdzie on jest? Nice.
Leży, kurwa, leży.
Nie strzelajcie, nie strzelajcie po sobie.
Leży, nice.
Zawoj
Co ty,
Uważaj, uważaj, biegnę.
kolego.
kurwa, do szefa totalnego będzie startował pizdo jebana? W szarym stroju?
Dobra, dobra. Gdzie jest mój?
Łap go, łap go, łap
Gdzie jest moje
Walą, walą, walą.
go.
Silverado?
Bierz to kurwisko, bierz to kurwisko.
Bierz go, kurwa.
Bieremy.
Wszyscy to są.
Mhm, odjazd.
Odjazd mamy.
Po kolei będziemy kurwy wyjmować w takim układzie.
Chodź, wsiadaj, wsiadaj.
Wsiadaj.
Pakuj się, pakuj się.
Balkon.
No wsiąść nie mogę z tego
Balkon.
Nie mogę wsiąść,
Camacho.
Jeszcze raz przejść z tego
odejdź trochę.
Balkon.
balkonu, to wysiądę, zdaję mu taką bombę, że kurwa się obstra, frajer
No co, gdzie? A
Gdzie to jest?
jebany.
Idziemy.
ja gdzie indziej wsiadłem, dobra, chuj w to jedź.
Chodź, odjazd stąd po prostu. Wszyscy od nas, nic nikomu się nie stało?
No.
Ja gdzie indziej wsiadłem.
Nie, wszyscy są.
Dobra, jedziemy,
Nie, nie,
Ja jestem solo tylko, nie?
odjeżdżamy stąd, odjeżdżamy stąd.
Ale kurwa, do szefa totalnego będą startować.
Ja lecę.
Ja
Dobra, cicho panowie.
Kurwa.
generalnie to...
Generalnie to sami wyjechali.
Tak.
<laughs> Ale te Lambo dostało, kurwa, tam.
Ty to jak wygłodniały pies, kurwa, się
Ja tu mam
O, czekaj, jeszcze.
rzucił to Lambo.
jednego.
Kogo macie tutaj?
Czekaj.
Nie wiem, sprawdzę.
Kogo? Wypierdol go, tamten chłop do piachu idzie.
Dobra.
Ten?
Nie, tamten drugi, co w piwnicy siedzi.
Ten, co mamy u nas.
Dowodzik weź.
Dobra, jedziemy się regroup, a auto ogarnąć.
Dawaj, nie, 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 dawajcie go do szpitala. Niech mu pomoże lekarz i kolejny do piwnicy będzie w takim razie lądował.
Ty! Weź sprawdź jego dowód.
Jak to, bo jest ogólnie...
Jak to? Weź sprawdź jego dowód.
Czym czytamy będzie ktoś gadał.
Co?
Generalnie odjedźmy stąd, weź go, nie tutaj, bo oni
Co?
Co to?
nas mogą nas jechać ósemką.
No ja patrzę, ja patrzę.
Pakujcie go.
Pakuj się, pakuj się.
Nie, ale wiesz, pakujcie się,
No wiedziałem,
Ale...
odjedźmy stąd.
kurwę wiedziałem.
Dobra, mamy, no i zajebiście.
<laughs>
O kurwa, dobra.
Kto to jest?
Jak on się nazywa?
Alex Valentine.
Był szef szpitala. Dawajcie go, dawajcie go na szpital.
Dobra.
Dawaj, dawaj, dawaj do Silverado.
Witamy serdecznie.
Jocha. Dawaj.
Potężny kurwa gangster.
Jedziemy na pewno gdzieś na drugą stronę, kurwa, jak patrzycie na GPS, iść na
Mhm.
To.
drugą stronę, żeby ogarnąć to wszystko. Auto trzeba naprawić, ja bez opony jadę, więc nie mogę za szybko jechać.
Tak.
Git, git.
Dobra. Weź Piterka, stary, obdzwonię.
To podjedziemy na chatę pierw, niech ci tam stawi tą
Czterech mówię, to stój next time, dobra?
Ale widziałeś, co ja chciałem zrobić, nie?
To
No ale po co?
No, widziałeś te Lambo.
Ja bym go zdjął na luzie. Przecież on mi centralnie pod celownik podjeżdżał.
Ale
Clear shot to był.
dostał tak, że wiesz co. No, nie mógł nic zrobić wtedy. A ty tam wysiadłeś od razu, czy kiedy ty wysiadłeś?
Nie no, wcześniej trochę.
Cześć, pomóc wam?
No już mamy dwóch od nich.
Tak?
Siema. Ja
Ale-
Kurwy na chacie trzymali naszych.
Tak?
Nasze auta tam są.
Tak?
Mhm.
No.
Wjeżdżamy?
Nie.
Będziemy wyjmować po kolei.
Dobra, to cofam.
Weź, odłóż tego Brabusa, niech go naprawią, a weźmiemy co innego i pojedziemy na szpital z tym typem.
Jedzie do domu, naprawi,
Dobra, to daj, chodźcie.
Albo chuj! Weźmiemy tu medyka.
No i śmiecie. Nie ze mną takie wojny.
Ale
Co jest?
Patrz kogo mam, patrz kogo mam!
<laughs> Alex Valentine.
Następny będzie cierpiał za to, co ci zrobił.
Ja to wszystko słyszałem.
Dobra.
Tam jeden zemdlał.
Który?
Tak? To polejcie go wodą.
Nie wiem, zemdlał.
A jest, jest dziadek?
Dobra,
Jesteś chętny, kurwa, na dymanie chłopa w piwnicy?
Mhm.
Ja?
To chodź.
A co, macie kolejnego?
Andrzej.
Ja.
Doskonale.
Ej,
Nie no, żartowałem.
Dziadek?
Szczerbaty, misiu mój kochany, przebierz się, dobra, i pojedziesz z nami w razie czego.
Czego?
Ja zostanę z tym.
Zruchaj se chłopa i dawaj do nas.
Nie no, nawet mi kuśka nie stanie.
No to przebieraj się.
Kto to tam biegnie?
Gdzie?
Tam.
Macie miejsce? Albino?
A to jest skurwy w
Jest full.
Tak, full. A kto to jest, powiedz mi? Wymień mi.
Ja, Balkon, Iska, Stary, Apollo, Limona, Limona, Jolo, ten, Andrzejek, Jolo, Jolo,
Starego odkreślić, proszę.
Ja jadę za starego.
Jolo wpierdolo.
Przeżył. Zamiast Koniec tematu.
Niezły jolo.
Ale starego wykreśl.
No dobra, to już ja jadę zamiast starego, dobra. Krótka piłka.
Ja pierdolę, to...
Ty to co możesz popierdolić, kurwa, nie za mnie jechać.
Wykreślić?
No weź.
Ja jestem kurwa najlepszy.
Staremu się spodobało.
Nie. No chłopie.
Nie wiem, ile ten motocykl tu będzie tak stał, no. Stoi i nikt go nie naprawi.
Odzyskaj.
Dobra, chodźmy z tym chłopem na szpital.
To weź stary, dowieźcie go, dowieźcie go nam tu później, nie?
To weź go na szpital. Weź ktoś pojedź z nim na szpital.
Ale po co na szpital?
No,
Żeby go doprowadzić do
A nie mamy, nie mamy.
oni go nie
my potrzebujemy ich ludzi, kurwa.
Ale Oni go nie wypuszczą ze szpitala, on ma połamane żebra, kolano, kurwa, ma
Dobrze, ale nie.
Ale kto?
Nie ma.
szramę na-
Ale nie tego,
On powinien nie żyć z takimi obrażeniami.
Tego, który tu jest, kurwa, na rękach.
Tego tutaj.
On żyje jeszcze, jak ma wszystko połamane?
A co mu się stało?
Nic.
Z kim ja jechałem w Brabusie?
Puściłem tam tego, puściłem tam brata tego, Petersona i się nim zajmuję.
Ja tam tego nie widzę.
Ja też nie.
Zdrowie.
Dzięki.
Odsuńcie się, bo nie chcę was skuć.
Mhm.
Gdzie ty jesteś?
A z kim ja jechałem w tym, w Brabusie?
Piotrek,
Piotrek.
No.
stawisz mi koło do tego?
Maskę załóż, Piotrek.
Tylnie, lewe?
Tak.
Piotrek.
Kurwa, łapa mnie napierdala. Kulę dostałem, wiesz?
Dobra, generalnie macie tego chłopa?
Kogo?
Ale spokojnie, zmontowałem gościa.
Ta, jest to weźcie
Jest ktoś, kurwa, co się bawił kiedyś w medyka?
No. Logan, ale chyba go nie ma.
Żeby mu pomóc?
Jest Logan?
Znaczy... No ja znam podstawę, nie?
To dawaj, dawaj, dawaj,
Albo Rudy jeszcze.
Jak go patrzysz, kurwa, w taki sposób nie ma tego, jak go patrzysz, to zaraz
dawaj.
macie go, macie go.
będzie kolejny do tego. Weź go. I generalnie, jeśli ktoś jest chętny, kurwa, ma ochotę na chłopca w piwnicy, to może sobie go wziąć i sobie go
No w sensie.
Ten tego?
Rafa. Tamtego drugiego.
Ten tego, tak? To może z Rudym się nim zajmę, kurwa.
No to niech się nim zajmie.
Nie, Rudy chciał go ruchać, no?
No tak, dlatego mówię, że Rudy się nim zajmie.
Dawać kurwy kolejne, po kolei będę wyławiał z rybek.
Weź, Przyniesie mi alkohol, jakiś nóż, szczypce, jakąś pincetę, chuj wie co. Tam jeszcze. Dużo alkoholu.
Mów kangurek.
Nie, bo jestem w związku, nie chcę zdradzić Laury.
Jebać Laura.
Rudy, pomożesz mi trochę?
Za chwilę tam wejdę.
Czekaj.
A,
Te. Czerwony bierzesz, czy ja mam wziąć?
nie mam tłumika. A na razie trzeba potorturować. Napiszcie coś pięknego na plecach. Tak. No a gdzie stoi?
Jeepsy, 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 pakować
No.
Zajmij się Opatrz
się!
Pakujcie się,
go i ten, i ci pomogą.
Jeepsy, pakować się, pakować się, pakować się!
Alwin, gdzie jesteś?
Co mu jest?
Szybciej, szybciej, szybciej!
Ron, Ron.
Jestem spocony.
Dawaj, dawaj.
Macie ósemkę?
Ruszaj za nami, dawaj, dawaj, dawaj.
Macie ósemkę?
Ale
Tak samo siadajcie.
Nasz Brabus tam jest.
Tak samo siadajcie.
No wsiadać do takich samych aut, no u mnie w czwórka jest.
Bo ciebie nie było wcześniej, Andrzej. To dlatego.
No dobrze, no.